Siema, w ostatnim odcinku były lekkie ścinki. Dzisiaj udało mi się to naprawić. Generalnie moją radą dla wszystkich, którzy mają tutaj lagi, oprócz oczywiście dysku S S D, co jest aktualnie chyba najlepszą radą, jest samodzielne wejście sobie do pliku konfigu i jak widzicie, gra wygląda teraz ładnie, o wiele lepiej, a działa płynnie. Wystarczyło zmienić dosłownie dwie opcje. Jak coś, to na Discordzie mogę wam z tym pomóc, jeżeli chcecie sobie w tą grę komfortowo zagrać, ewentualnie nagram dla was jakiś poradnik, ale zacznijmy z powrotem to piekło jumpscare'owe, którym pan Słoneczko nas tutaj niestety karmił przez pewien czas. I tak, mogę już teraz zerwać latarkę. Którędy będziesz szedł, bo to dla mnie dość istotna informacja. Tędy. Nie, nie tędy. Tamtędy. Oj, to mamy dużo czasu. Nie! Uhuhuhu, nie idź tu, nie idź tu. Spierdzielamy. Siema. Elo. Jestem ciekaw. Taki teraz test zrobię. Co trzeba zrobić, żeby on nas zauważył i żeby do nas przyszedł? Mogę mu poświecić latarką, poskakać, ale for real zauważyłem, że on... Że on lata. Jestem gotowy. Z jedną słuchawką. Jestem gotowy. Z jedną słuchawką. Nie założę drugiej. Nie ma opcji. Chyba do nas idzie, wiecie? Chyba do nas idzie. Ale chyba nie przez rurę. No, ale... Chyba tak, chyba idzie. Jest blisko. Spierdzielaj, Grzesiu, nie, kurna, nie. Grzesiu, nope. Czy mam wrażenie, jakby ich było dwóch, albo nawet więcej. Heidi hide? Ja bym Heidi sobie save'a zrobił, wiesz? Ale nie mogę. Mam do ciebie, ma mordo, prośbę. Jak podejdę, weź mnie i jumpscare'uj. No musiałeś, no. Jeżeli tu jest biurko, od razu od biurka. W lewo, na górę, na samą górę. A, i po prostu na samą górę. Okej. I w tym budynku jest tylko jeden. Git, spoko. Ale, a kolejne będą w tym. Czyli tu jest tylko jeden. Jak on to szybko sprząta. Dobra, a drugi od razu od biurka. W prawo, dokładniej w to miejsce. Rurą na górę. I tu jest po, po wejściu w tą rurę. Tutaj jest od razu. Mm, to nie takie proste. I ta straszna muzyka, która się nie wyłączyła, więc jest zapętlona i gra sobie. To jest prawdziwy labirynt. To, to jest bardzo trudny level. O, hello. Dobra, y, czyli jeden jest w tej dziurze, ale do niej się nie da wejść, więc będę potrzebował... No tak, no tak. Skaczemy, skaczemy. Uhu.
Naughty boy. Okej, speedrun. Robimy w takim razie speedrun, tylko ja bez jednej słuchawki. Ej, zgubiłem się. Ja się zgubiłem. Ja się w tym momencie zgubiłem. Dobra, tu jest pierwszy. Jeżeli dobrze kojarzę, to tu jest drugi. Nie, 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 nie kojarzę dobrze. Kojarzę dobrze, tu jest drugi, tak. Kolejny jest jak wyjdę. Ale ja wiem, że bad children must be punished, ale czy ty możesz się roz... No ty szmato! A mogę skipnąć to? Mogę to skip... Skipnąć. Skipnąć! Serio, do wyjebania. Nie nadaje się do niczego ta twoja scenka. Jest totalnym shitem. Jest najgorsza, bezużyteczna. Okej. Mamy tutaj nasz safe zone. On do nas prawdopodobnie przyjdzie. Ale wiecie co? To dobrze w sumie. Ja mu od razu robię tu distracta i pójdę do tego budynku na lewo, tylko niech on tu przyjdzie, to da mi... Ale ty wiesz, że tu jest bałagan, ty powinieneś posprzątać trochę, wiesz? Halo, ja tu jestem. Chodź do mnie. No, naprawdę ci nie zależy. Proszę, żeby on się zbagował i mnie nie gonił, to ja naprawdę będę gigantycznie szczęśliwy. Super szczęśliwy, jeżeli tak się stało. Widzicie co? On się chyba serio zbagował. Okej, ja nie będę nic mówił twórcom, to jest ich gra. To oni odpowiadają za to, jakim stanie jest. I to, że gra się zbagowała, to już nie moja sprawa. Oj, chyba idzie tu. Okej. Patrzcie, oczy zaświeciły mu się w momencie, gdy włączyłem generator albo gdy mnie zobaczył. A, mu się po prostu świecą oczy, tylko... Nie no, nie świeciły mu się oczy. On miał białe oczy przez jakiś czas. Mamy trzy? Mamy trzy! Mamy trzy generatory. To jest easy as fuck. Wystarczy go po prostu rozpraszać. Wystarczy mu tego distrakta robić. O kurwa! trzydzieści osiem tętna, nie żyje. No nie wiem. Jak ty mierzysz, chłopie? Zapnę go mocno, nie będę miał dopływu krwi do ręki, ale przynajmniej będziecie widzieli ładnie puls. No wchodź tu, Grzesiu. Grzesiu, kurwa! On to bardzo szybko ust... No to se tam wszedłem, nie? <laughs> Okej, bo on mnie zobaczy, że próbuje tam wejść, to tam wlazł i sobie po tym chodzi. Okej, to daje nam dodatkowy czas. Ale też mnie nie po... No nie, on znowu tam jest. I teraz do mnie idzie, bo mnie widzi, no. Tak? Zobaczyć, co się musi wydarzyć, żeby on mnie zobaczył.
On mnie po prostu szuka w ostatnio widzianych miejscach. O, okej. Ale ty mnie teraz widzisz, czy... O, teraz mnie widzi, bo jest zwrócony głową w moją stronę. Nie. Ty mnie widzisz w ogóle? Ja czegoś nie kumam generalnie. Druga latarka, dzięki! Piona! Grzesiu, zjeżdżaj. Zjeżdżasz, Grzesiu. Wierzę w ciebie. Jesteś dzielny, zjeżdżasz. Proszę. Zjeżdżaj, kurwa. No Grzesiu, biegnij. Mamy przedostatni generator, wierzę. Ta mechanika rozpraszania jest przydatna, ale trzeba jej używać. <laughs> On teraz idzie godzinę w ogóle przez tą całą miejscówkę. E, nie mam w ogóle pomysłu, gdzie może być ostatni. Ni hu hu. Dobra, przejść tutaj. Przynajmniej się mnie słucha. No, no, dotykaj to. Klikaj, dotykaj. Rozpierdalaj mu pracę, serio. Ale ty miałeś to naprawiać, kurna! Więcej ci dam, wiem. Mam to, to jest w sumie dobry pomysł, dawać mu jeszcze więcej tego do naprawiania, żeby on się skupił na tym, a nie na gonieniu nas. I to jest, kurczę, całkiem nie najgorszy, mimo wszystko pomysł. Ostatni. Teraz musi się udać. Tylko nie wiem, gdzie jest ostatni. Tędy nie szedłem. Nie, tu już byliśmy. O Boże, o kurwa! Grzesiu, zapierdalaj! Grzesiu, kurwa, stamina mi się skończyła. Grzesiu, kurwa, biegnij. Grzesiu, zapierdalasz. Teraz musisz zapierdalać, rozumiesz? Teraz to mnie autentycznie zmroziło. No to był emocjonujący moment. Dobra, jeżeli w tym jest tylko jeden, to zebraliśmy prawie wszystko. Ja nie mogę zapisać gry, ale bym sobie teraz zapisał. Nie mogę, bo tu się nie da. Wiem, wiem, że muszą być punished, wiem. Powtarzasz się, kurna. Jakbyś tu przyszedł, byłoby mi tak miło, jakbyś tu przyszedł. Też teoretycznie, patrzcie, kucam. On mnie teoretycznie nie widzi. Teoretycznie to jest prawda, on mnie serio nie widzi. Aha, bo on, on idzie tak moim tropem trochę, wiecie? Nie, ten jest włączony, bo to widać. Może ten niewłączony jest na tym właśnie... Na dolnym poziomie zrobiłem głupotę trochę, gigantyczną głupotę zrobiłem. Patrzcie, on idzie naszym tropem. Mam takie wrażenie, jakby on... O nie, latarka mi się kończy. To dobrze, że tu wróciłem, ale ostatni nam został, nie? Ale jak ostatni przewalę, to... Nie, nie wskakuję tu, bo jeszcze striggeruję jego jumpscare i będzie słabo. Wiecie, co by było fajne? Jakbym sobie porobił na telefonie zdjęcia tego, tymi zdjęciami lokalizował, gdzie jest generator, ale uznalibyście to za cheating, więc tego nie zrobię. Przejść tutaj, dobra.
E, typowa moja zagrywka z pójściem po distrakta. Pójściem po distrakta, kurna! Pójściem po distrakta, skurwysynu jebany! Kurwa mać, no idź! No kurwa, patrzcie, i teraz mnie dorwie. No i teraz mnie dorwie. Ja pierdzielę. To była najbardziej emocjonująca rozgrywka i dobrze, że tu wróciłem, bo właśnie rozładowała mi się latarka. Chcę skończyć tą minigierkę ASAP. O kurwa, spierdalaj. Skurwysynu, nie chce mi się. No i znowu pięć od nowa, naprawdę. No ja pier... Okej, z drugiej strony, wiecie co? Lepszym pomysłem będzie pochodzić po tej jednostce. Ale głos ci się nie zmienia, kolego. I zobaczyć. No, o, a tu byłeś! O, kili, kili! Kurwa. Wiecie, gdzie ja się z nim zderzyłem? Ja pierdolę. Okej, czyli jeden mamy na dole, od razu po wejściu przez to miejsce. Ja chcę sobie to przejrzeć, bo on do nas tu nie podejdzie, chyba że zrobię tak, ale na szczęście nie wchodzi za nami, pozwala nam się rozejrzeć. Wchodzę tu, od razu po lewej jest generator. Next. Wchodzę na górę, a tu był tylko jeden. A to ja tutaj nie wchodziłem nawet, co ja gadam? Czemu ja tu chodzę, jak tu nie ma więcej generatorów? <laughs> Ej, ta gra nie jest już po dwóch patchach przypadkiem? Albo nawet trzech? Aha, ty tego nie... Naprawdę? O, odblo- a, on się zablokował. Mogłem go tak zostawić. O, tu też jest wejście. Ale ono... Ono w zasadzie nie prowadzi do, do żadnego sensownego miejsca. A mogę tu wskoczyć w ramach takiego safe zone'u? Ja mogę mieć tu safe zone. Dziękuję w, w sensie, ale powiedzcie mi, że jeszcze tędy mogę... A mogę tak sobie... Nie mogę, dobra, aż, aż tak dobrze to nie ma. To inaczej. Jestem przy biurku. Powiedzmy, że jestem przy biurku. Powiedzmy, że jestem przy biurku.
New friend, this this area is off limits. You're gonna get us in trouble.
Jestem przy biurku.
Don't you want to pop it?
Jestem przy biurku. Jestem przy biurku. Wchodzę do tej rury i robię rekonesans, co muszę w jakiej kolejności robić. Skręcam w prawo, mam generator. Next. Kraty. Zapamiętam to miejsce jako kraty. Od zgliczowanych krzeseł. Tu jest generator. Okej. Zgliczowane krzesła. To jest druga miejscówa. Generalnie krzesełka ją nazwijmy, bo no, nie zawsze muszą być zgliczowane. Tu jest trzeci. Od razu po wejściu tutaj na górę. Aha. Tutaj na górę. Mm, to nie jest takie proste.
Chłopie, czy twoja A I może mieć jakąś drogę, która nie musi prowadzić przez te przeklęte puszki, czy cokolwiek to jest? Proszę cię, ja siedzę nad tym trzydzieści pięć minut. Prawie to zrobiłem. I nagle <laughs> clean up, skurwysynku. Destruction! Destruction! Ja bym ci de- destruction zrobił. Destrukcję bym ci rozwalił to. O, krzesełka są cały czas zbagowane, to super. Ja nadal chcę to robić według schematu. I może powiecie, że to głupie, ale nie mam lepszego pomysłu, wiecie? Bo tak trochę... Jak się tu zgubię, to jest już po mnie, bo wtedy on ma mnie. Ja już się pogubiłem, który to który. Ale pozwolisz mi się porozglądać, czy będziesz mi... To on cenzuruje filmy na YouTubie. Patrzcie, ta, w, tym, w tym zamku jest coś, co narusza zasady YouTube'a. Oj, cześć kolego, widziałeś może reklamę Raid Shadow Legends? Nie mam psychy, nie mam psychy, totalnie nie mam psychy. Nie mam pojęcia, co ja mogę z tym zrobić. No po prostu nie mam pojęcia. Do zobaczenia w następnym. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić, totalnie. W sensie, muszę pogadać z kimś, kto w to grał. Jeżeli ktoś z was to grał, dajcie mi jakieś tipy w komentarzach a propos tej gry, jak przejść tą minigierkę w sposób, który nie sprawi, że klawiatura moja skończy jak moja poprzednia klawiatura. Także dzięki, że byliście. Do zobaczenia i cześć.